Prowadzisz trzema golami i przegrywasz mecz. Prowadzisz w dziewięćdziesiątej minucie i przegrywasz mecz. Za to kochamy piłkę nożną. Takie scenariusze zdarzyły się w drugiej kolejce P K O Bank Polski Ekstraklasy. A ja dziś przypomnę Wam najlepsze remontady w historii Ekstraklasy. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to jest EkstraTime. Zanim jednak przypomnimy największe powroty w historii P K O Bank Polski Ekstraklasy, to czas na krótkie kalendarium. dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące trzynastego roku pierwszego gola w Ekstraklasie strzelił Marco Paixão. Portugalczyk grał w Śląsku Wrocław, później też w Lechii Gdańsk i to właśnie jako zawodnik Lechii był królem strzelców Ekstraklasy. dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące siódmego roku jako trener w Ekstraklasie debiutował Jan Urban. Wtedy obecny selekcjoner reprezentacji Polski prowadził Legię Warszawa. trzydziestego lipca dwa tysiące siedemnastego roku dublet w swoim debiucie w Ekstraklasie zaliczył natomiast napastnik Lecha Krystian Gytkjaer, król strzelców w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Wracamy do teraźniejszości. W drugiej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy zobaczyliśmy trzy niesamowite remontady w poniedziałek w Katowicach, no ale przede wszystkim te dwie, które zostaną w pamięci kibiców na długo, do których doszło w Gdańsku i w Białymstoku. W Trójmieście Lech Poznań przegrywał z Lechią do przerwy już zero do dwóch, by ostatecznie zwyciężyć cztery trzy. Gospodarzom nie wystarczył hat-trick Tomasza Bobczka, bo mistrzowie Polski zagrali genialną drugą połowę. W dwadzieścia pięć minut strzelili cztery gole, no i mogli cieszyć się z pierwszych w tym sezonie trzech punktów. Natomiast Jagiellonia Białystok jeszcze w dziewięćdziesiątej minucie przegrywała z Widzewem Łódź jeden do dwóch, by w doliczonym czasie strzelić dwa gole. Najpierw do siatki trafił Jesus Imaz, a chwilę później Hiszpan zabrał piłkę Mateuszowi Żyro, podał do Afimico Pululu, a ten zapewnił triumf Jadze. Szalony doliczony czas gry, szalona końcówka meczu i szalona radość Jagiellonii. Gole z tych meczów i ze wszystkich innych możecie zobaczyć w skrótach meczów, także w top momentach, które podsumowują każdą kolejkę na naszym kanale na YouTubie. A skoro mieliśmy dwa tak epickie comebacki w drugiej kolejce, no to warto spojrzeć też w historię, bo takich fantastycznych remontad w Ekstraklasie nie brakowało. Te najlepsze dziesięć naszym zdaniem z dwudziestego pierwszego wieku teraz właśnie przed Wami. Popatrzcie. Na miejscu dziesiątym końcówka sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Grupa spadkowa Jagiellonia Białystok do przerwy prowadzi z Koroną Kielce już trzy do zera. Z rzutu karnego trafia Dani Quintana, na dwa zero podwyższa Maciej Gajos, a na trzy zero ponownie Quintana. I co prawda zaraz po przerwie bramkę na trzy jeden zdobywa Abzał Bejzbiekow, Ale co z tego, skoro Martin Baran znów zapewnia trzy gole przewagi Jagiellonii. Po godzinie gry jest zatem cztery do jednego i wtedy Mateusz Piątkowski wylatuje z boiska z czerwoną kartką, a Korona zalicza niesamowite jedenaście minut między sześćdziesiątą a siedemdziesiątą pierwszą minutą. Przemysław Trytko notuje dublet, gola dokłada Maciej Korzym i przegrywając zero trzy oraz jeden cztery Korona Kielce ostatecznie wywozi z Białegostoku punkt. Kończy się rezultatem cztery cztery. Na pozycji dziewiątej trzydziesta kolejka poprzedniego sezonu walcząca o utrzymanie Puszcza Niepołomice w ulewnym deszczu podejmuje walczącą o puchary Pogoń Szczecin. Portowcy zaczynają idealnie, Eftymis Koulouris już w piątej minucie daje prowadzenie przyjezdnym, ale Puszcza oczywiście po wrzucie piłki z autu i sporym zamieszaniu w polu karnym doprowadza do wyrównania. Piotr Mroziński na jeden jeden. Jeszcze przed przerwą kolejna akcja portowców, Kamil Grosicki do Fredrika Ulvestada, ten zatrzymany przez Kevina Komara, ale jest Koulouris i grecki napastnik na raty umieszcza piłkę za linią bramkową. Pogoń znów na prowadzeniu. W drugiej połowie znów wrzut z autu Puszczy, znów zamieszanie i rykoszet, bramka na dwa dwa autorstwa Dawida Szymonowicza. Ale nie tylko po autach Puszcza potrafi strzelać gole. Te akcje wykańcza Antoni Klimek i gospodarze wychodzą na prowadzenie. trzy do dwóch. Szalony mecz w Niepołomicach dopiero się rozkręca. Klimek do bramki trafia po raz drugi. Niesamowite. Puszcza Niepołomice prowadzi z Pogonią Szczecin cztery do dwóch. Antoni Klimek ma dublet. Wielka radość w Niepołomicach. Portowcy stracili trzy gole w osiem minut. Ale ruszają do odrabiania strat. Po zagraniu piłki ręką przez Dawida Szymonowicza i po analizie V A R rzut karny. Z jedenastu metrów nie myli się Eftymis Koulouris. Grek ma już czwartego w sezonie hat-tricka. Jest cztery do trzech dla Puszczy. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie kapitalna indywidualna akcja Marcela Wędrychowskiego. Pogoń odrabia straty w tym szalonym spotkaniu. Mamy remis cztery cztery. Niesamowite. Borges i Barkowski dostają czerwone kartki. Ostatni kwadrans gramy dziesięć na dziesięć. Wynik się nie zmienia aż do dziewięćdziesiątej trzeciej minuty. W doliczonym czasie gry Eftymis Koulouris decyduje się na strzał. Wow! Koulouris strzela swojego czwartego gola w meczu. Pogoń przegrywała już dwa do czterech, a wygrała pięć cztery. Miejsce ósme, sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia cztery, zaległe spotkanie czwartej serii gier rozgrywane w październiku w Poznaniu. Lech mierzy się z Jagiellonią Białystok. Obie ekipy w wyśmienitej formie, ale to Kolejorz rusza do ataku i po stu dwudziestu sekundach oraz asyście Mikaela Ishaka Adriel Balua daje gospodarzom prowadzenie. Jeszcze przed przerwą Ishak pięknym strzałem z pierwszej piłki podwyższa na dwa do zera. Zaraz po przerwie Balua przejmuje piłkę, pędzi na bramkę, Balua i trzy do zera. Lech prowadzi z Jagiellonią już trzema bramkami. W Poznaniu euforia. Jednak chwilę po stracie trzeciej bramki indywidualna akcja Christophera Hansena. Hansen, jest gol! Jaga przegrywa już tylko jeden do trzech.
A w sześćdziesiątej piątej minucie robi się dwa do trzech po zamieszaniu pod bramką gospodarzy. Wychowanek i obecnie piłkarz Lecha, ale wtedy Jagi Mateusz Skrzypczak trafia do siatki. Lech prowadził trzy zero, a teraz prowadzi tylko trzy do dwóch. Rezultat się nie zmienia aż do czwartej minuty doliczonego czasu gry. Wtedy po faulu na Dominiku Marczuku i po analizie V A R mamy rzut karny dla gości. Jedenastkę na gola zamienia Bartłomiej Wdowik. Niesamowita remontada Jagiellonii, która przegrywała z Lechem zero trzy, a kończy mecz z remisem trzy do trzech. Pozycja siódma, cud, szalona końcówka w Białymstoku, piszą media po meczu ostatniej kolejki sezonu dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście, w którym Jagiellonia Michała Probierza podejmuje Lechię Gdańsk, wtedy prowadzoną przez Jerzego Brzęczka. Goście jeszcze przed przerwą obejmują prowadzenie po uderzeniu Nikoli Lekowicza. Zaraz po przerwie piękna akcja Sebastian Milana prawo do Macieja Makuszewskiego, ten w pole karne, potężne uderzenie Antonio Czolaka z woleja i Bartłomiej Drągowski kapituluje po raz drugi. Trener Michał Probierz się denerwuje i próbuje motywować swoich zawodników. jedenaście minut przed końcem pojawia się nadzieja. Rzut karny, jedenastkę pewnie wykorzystuje Patryk Tuszyński. Już tylko jeden do dwóch. Przez kolejne dziesięć minut Jaga nie jest jednak w stanie doprowadzić do wyrównania, ale wreszcie w osiemdziesiątej dziewiątej minucie obrońca Filip Modelski zdobywa swoją jedyną bramkę w Ekstraklasie. Euforia w Białymstoku, na tablicy wyników rezultat zmienia się z zero dwa na dwa dwa. Goście załamani czekają już tylko na końcowy gwizdek, ale zaraz po wznowieniu gry Igor Starasow z głową w słupek dobija Taras Romańczuk i gospodarze wychodzą na prowadzenie. To jeszcze nie koniec. Ostatni cios wyprowadza Maciej Gajos, wykorzystując drugi tego dnia rzut karny. Jagiellonia przegrywała z Lechią zero dwa, wygrywa cztery do dwóch, strzelając trzy gole po osiemdziesiątej dziewiątej minucie. To zwycięstwo zapewnia Jadze trzecie miejsce w sezonie czternaście piętnaście. Wtedy to był najlepszy wynik w historii klubu. Cofamy się do roku dwa tysiące dwunastego. Legia Warszawa podejmuje Piasta Gliwice i zalicza fatalne sto dwadzieścia sekund. Najpierw gola strzela Fernando Cuerda, a chwilę później błąd popełnia Artur Jędrzejczyk i Wojciech Kędziora podwyższa na dwa do zera dla gości. Przy Łazienkowskiej konsternacja. Co prawda drużyna Jana Urbana w tamtym sezonie przyzwyczaiła kibiców do tego, że pierwsza traci gola, ale we wcześniejszych meczach straty udawało się odrobić. Nigdy też rywal nie prowadził dwiema bramkami. Do tego wojskowi grają słabo, ale mamy coś na osłodę. Michał Kucharczyk w pole karne i Daniel Ljuboja, co za cudowny gol, przepiękne, techniczne uderzenie piętą i Legia przegrywa już tylko jeden do dwóch. Jan Urban przyjmuje to raczej spokojnie, Jorge Salinas dośrodkowuje z rzutu rożnego, a do remisu doprowadza Jędrzejczyk, który odkupuje swoje winy. Zaledwie dwie minuty później Legia wychodzi na prowadzenie. Miro Radowicz do Furmana, ten wykłada piłkę Ljuboja, Serb notuje dublet i zapewnia gospodarzom trzy punkty. Wreszcie ożywają trybuny stadionu przy Łazienkowskiej. Legia wygrywa z Piastem trzy do dwóch, mimo że przegrywała zero dwa.
A to już trzynasta kolejka sezonu dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście, mecz Śląska z Jagiellonią. Wrocławianie bronią zdobytego rok wcześniej Mistrzostwa Polski, za to drużyna z Białegostoku prowadzona wtedy przez Tomasza Hajtę ma za sobą wyjazdowe wygrane z Lechem i Legią, ale ten wyjazd długo wygląda dużo gorzej. Rzut karny na gola zamienia Christian Diaz. Kolejny stały fragment gry, tym razem rzut rożny, dośrodkowanie Sebastiana Mili i na dwa do zera na raty, ale podwyższa Przemysław Kaźmierczak. Tuż po rozpoczęciu drugiej połowy sytuacja Jagi komplikuje się jeszcze bardziej. Czerwoną kartkę dostaje Ukach, a Piotr Ćwielong wtedy wydaje się, że dobija ekipę z Białegostoku, strzelając trzeciego gola dla Śląska. Po siedemdziesięciu minutach nie zapowiada się na więcej emocji. Śląsk na własnym stadionie prowadzi z Jagą trzy zero i gra z przewagą jednego zawodnika. I wtedy Amir Spahić fauluje Ebiego Smolarka. Czerwona kartka, siły wyrównane i rzut karny. Jedenastkę na gola pewnym strzałem zamienia Tomasz Kupisz. To początek niesamowitych zdarzeń we Wrocławiu. Chwilę później Dawid Plizga w indywidualnej akcji i Jagiellonia przegrywa już tylko dwa do trzech. Pięć minut później Plizga w roli asystenta, a niemożliwego dokonuje Ebi Smolarek. Co za fenomenalny strzał reprezentanta Polski. Jagiellonia w ciągu zaledwie siedmiu minut odrabia trzybramkową stratę. Jaga kończy mecze w dziewiątkę, bo czerwoną kartkę dostaje też Jakub Modelski, ale wynik się już nie zmienia od trzy zero do trzy trzy. We Wrocławiu remis, ale cieszą się goście. Tuż za podium niesamowity mecz w Gliwicach, ósma kolejka sezonu dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście. Ówczesny wicemistrz Polski Piast podejmuje Górnika Łęczna i po zaledwie dwudziestu pięciu minutach wydaje się, że jest już po meczu. Bramki zdobywają po asystach Patryka Mraza Marcin Pietrowski i Maciej Jankowski. Rzut karny wykorzystuje Radosław Murawski. Gospodarze prowadzą trzy zero. Ale jeszcze przed przerwą kontaktowego gola strzela Grzegorz Piesio. W zdobycie punktu przez piłkarzy z Łęcznej wierzą jednak chyba tylko najbardziej zagorzali kibice z Lubelszczyzny, bo goście w Gliwicach grają słabo, długo utrzymuje się rezultat trzy jeden. Ale na dziewięć minut przed końcem sędzia wyrzuca z boiska Michała Masłowskiego, a chwilę później show rozpoczyna Javi Hernandez. dziewięćdziesiąta minuta, o hiszpańskim pomocniku zapominają w polu karnym obrońcy Piasta i Łęczna przegrywa już tylko dwa do trzech. Piąta minuta doliczonego czasu gry, Javi Hernandez, piękne uderzenie i remis trzy trzy. Trzybramkowa strata odrobiona. Dla piłkarzy i kibiców Górnika Łęczna to jeden z niewielu pięknych momentów w tamtym sezonie, po którym spadli z Ekstraklasy. Wielki powrót, który przerodził się w wielki pogrom. Takiego przebiegu meczu piątej kolejki sezonu dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście Lecha Poznań z Wisłą Kraków chyba nikt się nie spodziewał. Kolejorz rozpoczyna od mocnego uderzenia po ośmiu minutach i golu João Amarala jest jeden do zera. Po osiemnastu minutach i bramce z rzutu karnego Krystiana Gytkjaera już dwa do zera.
Lech gra pięknie, ma też za sobą wymarzony początek sezonu, cztery mecze, cztery zwycięstwa. Zapowiada się pogrom. Nagle Rafał Janicki popełnia jednak fatalny błąd, za krótko zagrywa do Jasmina Buricza, do piłki dopada Martin Kostal i nie marnuje dobrej sytuacji. Wisła wciąż przegrywa, ale już tylko jeden do dwóch. W drugiej połowie Kostal w pole karne, Jesus Imaz cudownie piętą do Zdenka Ondraszka, a Czech doprowadza do remisu. Biała Gwiazda odrabia straty. Ale to nie koniec. Chwilę później rozgrywający znakomite spotkanie Kostal zagrywa piłkę wzdłuż linii końcowej, a do własnej bramki kieruje ją Gytkjaer. Od zero dwa do prowadzenia trzy do dwóch. Piłkarze Wisły się nie zatrzymują. Znów Kostal do Ondraszka i jego drugi gol tego dnia. Przy Bułgarskiej jest już dwa do czterech. W końcówce rywali dobija Jesus Imaz. Sam na sam z Buricem. Nie wykorzystuje sytuacji, ale dogrywa jeszcze do Marko Kolara i na tablicy wyników pojawia się rezultat pięć dwa dla Wisły. Spektakularna remontada piłkarzy z Krakowa i najwyższe ligowe wyjazdowe zwycięstwo Wisły z Lechem. Czy można sobie wyobrazić lepszy powrót? Czuję się jak frajer, powie po tym meczu ówczesny bramkarz Śląska Wrocław Rafał Gikiewicz. W dwunastej kolejce sezonu dwa tysiące trzynastego dwa tysiące czternastego wrocławianie pojechali na mecz do Zabrza. Górnik prowadzony jeszcze przez Adama Nawałkę na kilka dni przed ogłoszeniem go nowym selekcjonerem reprezentacji Polski, ale jego piłkarze ten mecz rozpoczynają fatalnie. Śląsk robi co chce, a Marco Paixão dwa razy pokonuje Pavelsa Steinborsa. Goście mają jeszcze kilka sytuacji podbramkowych, ale po pierwszej połowie prowadzą tylko dwa do zera. Nie wiadomo, co Adam Nawałka powiedział swoim piłkarzom w szatni, ale poskutkowało, bo Górnik zaczął grać lepiej zarówno w defensywie, jak i w ofensywie, a prym wiedzie Radosław Sobolewski, który w polu karnym zachowuje się jak rasowy napastnik. Po jego strzale Górnik zmniejsza straty, jest jeden do dwóch. Ale kolejne akcje gospodarzy są nieskuteczne i gdy wydaje się, że Śląsk wywiezie z Zabrza trzy punkty, gospodarze dokonują cudu. W doliczonym czasie gry do siatki trafia Bartosz Iwan. Górnik odrabia dwubramkową stratę. Ale to nie koniec emocji. Minutę później błąd obrońców Śląska, do piłki dopada Prejuce Nakoulma. Nakoulma i Górnik wygrywa ze Śląskiem trzy do dwóch. Co za remontada, szalona radość Nakoulmy, Nawałki, kibiców Górnika. Tylko Sebastian Mila wygląda, jakby nie dowierzał w to, co się właśnie stało. Na miejscu pierwszym niesamowity powrót Piasta Gliwice, który w piętnastej kolejce sezonu dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego przegrywał z Wisłą w Krakowie już zero do trzech. Biała Gwiazda te trzy bramki zdobyła w pierwszych dwudziestu minutach meczu i wszyscy spodziewali się pogromu. Łukasz Burliga, Maciej Sadlok oraz Felicio Brown Forbes trafiali do bramki. Franciszek Plach co chwilę wyciągał piłkę z siatki. Ale w trzydziestej siódmej minucie indywidualną akcją popisuje się Jakub Świerczok, mija rywali w polu karnym jak tyczki i zmienia wynik na jeden do trzech. Chwilę później Dominik Steczyk decyduje się na strzał z dystansu. Michał Buchalik odbija piłkę, ale tak nieszczęśliwie, że ta wpada do siatki. Do przerwy jest już zatem tylko trzy dwa.
Ten rezultat długo się jednak nie zmienia, ale sześć minut przed końcem rzut karny dla gości. Długo trwa sprawdzanie tej sytuacji, aż wreszcie w dziewięćdziesiątej minucie Jakub Świerczok ma szansę na wyrównanie. Ustawia piłkę na jedenastym metrze i doprowadza do wyrównania. Dublet Świerczoka. Niesamowite. Piast przegrywał po dwudziestu minutach zero trzy, ale odrobił straty. Jest trzy do trzech i to jeszcze nie koniec, bo w dziewięćdziesiątej czwartej minucie akcja Michała Żyry. Wow, Piast wygrywa ten mecz. Christopher Vida wykańcza akcję, akcję na cztery trzy. Takiego comebacku w Ekstraklasie nie było. Radość Gliwiczan prawie jak po zdobyciu Mistrzostwa Polski. Takich powrotów w historii Ekstraklasy było naprawdę mnóstwo. Pewnie wy też macie w pamięci takie, których na przykład w naszym top dziesięć zabrakło. Dajcie znać w komentarzach wasze wspomnienia, wasze ulubione remontady w Ekstraklasie. Natomiast czas teraz zająć się rynkiem transferowym, bo okno transferowe w Ekstraklasie cały czas otwarte. No i mamy znów kilka niezłych wymian. Tomasz Pieńko zamienił Zagłębie Lubin na Raków Częstochowa. Wychowanek Miedziowych pojawił się już nawet na trybunach podczas ostatniego meczu swojej nowej drużyny. Jak podają media, Pieńko miał kosztować Raków około półtora miliona euro, co jest jednym z rekordowych transferów w historii wewnątrz Ekstraklasy. O podobnych sumach mówiliśmy, gdy do Rakowa dołączał John Yeboah, do Legii Bartosz Slisz, czy ostatnio Mariusz Fornalczyk, przechodząc z Korony do Widzewa. Pieńko w Rakowie, a z ekipą wicemistrzów Polski pożegnał się Gustav Berggren. Po trzech latach w Częstochowie zdecydował się odejść i przenosi się do M L S, do New York Red Bull. Z Rakowem zdobył mistrzostwo i Puchar Polski. Franciszek Plach zostaje natomiast na dłużej w Ekstraklasie i w Piaście Gliwice. Słowacki trzydziestotrzyletni golkiper w Gliwicach występuje od dwa tysiące osiemnastego roku i właśnie przedłużył umowę do końca sezonu dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. Franciszek Plach był najlepszym bramkarzem Ekstraklasy w sezonie osiemnaście dziewiętnaście. Wtedy też świętował z Piastem Mistrzostwo Polski. Na koniec sprawdzamy jeszcze, jak idzie polskim zespołom w europejskich pucharach. Lech Poznań gra dziś wieczorem rewanżowe starcie z Breidablik. Trudno sobie wyobrazić, żeby zmarnował zaliczkę z pierwszego meczu. Jeżeli Kolejorz awansuje do trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, to zmierzy się tam z Crveną Zvezdą Belgrad. Jutro o awans w eliminacjach Ligi Europy powalczy Legia, w eliminacjach Ligi Konferencji Raków i Jagiellonia. Najbliżej celu z tych drużyn jest Raków, który ma trzy gole zaliczki, ale Jaga też wygrała pierwszy mecz, strzelając gola w końcówce. Legia także w końcówce doprowadziła do remisu, więc mamy nadzieję, że będzie dobrze i komplet polskich drużyn zobaczymy w trzeciej rundzie europejskich pucharów. W piątek czekamy za to na trzecią kolejkę P K O Bank Polski Ekstraklasy, a kolejny EkstraTime za tydzień. Do zobaczenia.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.